Tak, słucham.
Robert, to znowu my. Pomóż nam, kolega ma osiemnastkę, Modzel się zwie, pomóż nam. Rozkręć tą imprezę, bo sztywno jest.
Ja słyszę was, że jest impreza.
Robert, Robert, rozkręć nam imprezę.
Okej, okej, nie ma sprawy. D J, D J, D J, D J, D J, D J, D J.
Jedziemy!
Jedziemy, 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 tu łapy w górę, bawimy się, bawimy.
Dobre jest! Łapy w górę! Wszyscy! Yeah!
Rozłączy się.
No.
No Robert, dawaj, no dawaj, no! To dla naszego kolegi Modla osiemnastkę dzisiaj ma!
Ekwador, Manieczki dwa tysiące jedenaście, gramy grubo do tego rana, teraz, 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 teraz. Wszystkie łapy w górę, bawimy się, bawimy.
Już dziewczyny bluzki zdejmują!
Co?
Powiedz, powiedz model łapy w górę!
Model łapy w górę, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę.
Dobrze! Powiedz jeszcze, żeby dziewczyny staniki ściągnęły! Już są gotowe!
Dziewczyny, zdejmijcie staniki i pipeczki pokażcie.
Yeah, już bluzki zdjęły!
Wow!
Jeszcze, dawaj, dawaj, pomóż nam!
Ekwador!
Ekwador, Manieczki dwa tysiące jedenaście, Koloseum, Koloseum, lecimy do góry, do góry, bawimy się, bawimy.
Jazda!
Wszyscy razem!
Jazda! Dobra, kończę się, bo jestem zajęty.
Teraz, teraz, teraz! Wszyscy łapy w górę!
A co robisz?
Co robisz? Pozdrawiamy cię!
Ja akurat muzykę zgrywam na telefon, dlatego zajęty jestem.
No to muzyka niech się zgrywa, się baw z nami!
Ale na mój telefon na ten zgrywam właśnie, nie mogę, wiesz.
A dobra, strażnik walker kropka c b a kropka p l, wypromujemy cię, chłopaku!
Będziesz grał w klubach.
Dobra, dzięki chłopaki.
Dobra.
Jeszcze raz nam, rozkręć nam jeszcze na chwilkę, sekundę, dwie, trzy!
No na razie. Ekwador!
To na razie, razie, razie.
Nara, nara, nara!
Razie, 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 naram, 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 D J, D J.
Na razie!
No nara.
Ja pierdolę.